Szanowni Państwo, momencik. Może ten będzie lepszy. Super. Szanowni Państwo, witam serdecznie w murach stołówki internatu Zespołu Szkół Wykształcenia Ustawicznego na spotkaniu przedwigilijnym, tak jak to mówi ksiądz biskup Górny, że Wigilia jest tylko jedna. My się tutaj spotykamy, aby wprowadzić ten nastrój świąteczny, podziękować kadrze, zaproszonym gościom za współpracę, za udział. Więc proszę mi wybaczyć, teraz przeczytam zaproszonych gości. Jeżeli się pomylę lub kogoś pominę, to proszę o wybaczenie. Więc witam serdecznie księdza prałata Władysława Jagustyna, proboszcza parafii Świętego Krzyża, kapelana Armii Krajowej. Serdecznie witamy. Ojca Rafała Klimasa, klasztor Ojców Bernardynów. Też witamy. Księdza Bogdana Tęczę, kapelana Orląt. Księdza Stanisława Szcząchora, kapelana jednostki strzeleckiej 2021. Witamy serdecznie. Księdza Franciszka, tutaj naszego proboszcza. Jest? O. Pana Kazimierza Wilka, prezesa zarządu pierwszego oddziału Armii Krajowej w Rzeszowie. Tutaj mam zanotowane, że gdzieś pan prezes jest, tylko pan Franciszek Sagan, prezes zarządu drugiego oddziału Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej w Rzeszowie. Witamy serdecznie. Adam Kutyło, przewodniczący Związku Represjonowanych Politycznych Żołnierzy Górników w Rzeszowie. Witamy serdecznie. Majora pana Janusza Wroniaka, tutaj w zastępstwie za podpułkownika Mariusza Stopę, dowódcę Wojskowego Oddziału Wojskowego w Rzeszowie. Komendanta Straży Miejskiej w Rzeszowie pana Józefa Wisza, też go tutaj widziałem. Witamy serdecznie. Zastępcę Wojskowej Komendy Uzupełnień majora Brzezowskiego Dariusza. Witamy tutaj serdecznie w naszych murach. Podpułkownika Tomasza Gdaka, dowódcę pierwszego Batalionu Strzelców Podhalańskich. Serdecznie witamy. Podpułkownika Zbigniewa Pazurę, dowódcę 21 Batalionu Dowodzenia. Serdecznie witamy. Kapitana Lesława Litwina, szefa delegatury Wojskowej Komendy Transportu. Serdecznie tutaj witamy. Starszego chorąży Krzysztofa Lacha, komendanta placówki Żandarmerii Wojskowej. Też serdecznie witamy. Podpułkownika Marka Barcia, naszego nauczyciela w tym roku. Serdecznie witamy. Mariana Marianowicza, przewodniczącego Podkarpackiej Grupy Wojewódzkiego Międzynarodowego Stowarzyszenia Policjantów. Tutaj.